Cześć, z tej strony Blade T V, dziś kolejny odcinek. E, sorry, że tak dawno nie było, ale nie miałem jakoś czasu na nagrywki. Mm, ale mie- mieliście chociaż fajny. E, nie mogę wam jednego <laughs> rzucić, ale był taki fajny, bo zablokowali mi, ale e, tam jakiś dziwny pisk był w nocy. A my akurat koło tego pisku przechodziliśmy. No, no właśnie, no, no dobra, sorry, że nie było, bo no, mi YouTube po prostu, a, wygłosował. Jestem na drzewie, sorry, że, szkoda, że tego nie widzicie, nagram niedługo odcinek, ale chciałbym wam pokazać krzesło, które możliwe, żebym miał. O, no i jest. No i jak ładnie. Halo? Halo? To mi się tak strasznie podoba. Ładuje się. Dobra, minuta minęła. No, czekajcie, pokażę wam. Pokażę wam, jak one wygląda w otoczeniu. Widziałem takie białe, ale te białe takie średnie. Czarne widziałem też takie średnie. Te mi się czerwony najbardziej podoba. Szczerze wam powiem. Szczerze, jak to będzie Kuba taki jeden z mojej szkoły oglądał, to będzie chociaż wiedział, o co chodzi. Albo nie, albo e, może będzie wiedział, jak będzie wyglądało e, moje mieszkanie. Jak będzie, może. Wiecie, wszystko może zmienić los.
O, nareszcie to boisko no, remontują, no nareszcie.
Sorry, bo jakieś ludzie przechodzili. E, może wam pokażę klawiaturę. Klawiatura gamingowa. Spróbuję wam ją znaleźć. Oj. O nie, liście. Ha, halo. Mhm. O! sto dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. No, teraz myszka gamingowa. Znaczy, eee, będę pamiętał. Nie.
Ojej, oj. Ale dla was to nie będzie nawet takiego, ani dla mnie tylko. Ale ładne, ale to nie ta. No, ale zadziorne do tamtej, zadziorne. Zadziora... O, tak w tym stylu jak ta niebieska. Ta z niebieskim logiem. Ta może to nie jest, to też, to też, to też. Ja też tak nie do końca pamiętam. Więc wiecie. <clears throat> O, podobna do tej za dwadzieścia dwa złoty. No wszystko. Pamię... O, czy to jest ta? X kropka com kropka p l. No właśnie, idealnie taka cena, ale to nie ta. Nie. O, ta, ta, ta. Nie, to nie ta. Za piętnaście, nie, ale podobna. Strasznie. No nie, nie spadajcie na mnie liście. Nie ma chyba. Myszki. O, ile ład! No to nie ta. Głowa. Ej, właśnie, pomóżcie mi w wyborze podkładki. Ja wam teraz pokażę. Pomóżcie mi właśnie w wyborze podkładki gamingowej. Bo jakoś <laughs> nie mogę się zdecydować. Nie wiem, nie, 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 nie wiem czemu nie umiem się zdecydować, ale nie wiem, <laughs> są takie fajne. Może jeszcze wam w grafice pokażę, jakie są. Takie są w grafice. Jak nie będziecie mnie słyszeć, to znaczy pewnie, że cicho mówię. <clears throat> Ale ja wstałem dzisiaj o jedenastej trzydzieści. No i takie to życie. Tak to to by nie było tego odcinku, bo by był... No i co? To dobra, nie wiem, co się stanęło. Czekaj, laptop może nie będę wam jeszcze zdradzał. Hmm. Słuchawki. Nie wiem, czy będą.
U S B. U S U S B. Na grafice od razu będziemy. Nie, tej, tej nie chcę, tej też, tej też, tej też. Ta jest w miarę. Tej też, tej też, tej też, tej też. Tej też, tej też, tej też nie, tej też nie. O. Tą zieloną może, te zielone znaczy. Hmm. To, to może wszystko. Co, już sześć minut, zaraz będę musiał kończyć w ogóle. No, pokazujcie się szybciej, bo mam L T swoje. I... Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O, ta, ta niebieska jest właśnie fajna. W tym też możecie mi pomóc. Ta zielona jest w miarę. O, ta niebieska jest fajna. O, fajna jest bardzo. O, to za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ta taka kolorowa jakby. O, te są fajne za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Prawie za sto. No dobra, to czekajcie, czy coś jeszcze jest potrzebne do gamingu? Oczywiście ja gry to sam będę wybierał. A właśnie, otworzę nowy kanał. Możliwe. Blade T V, nie, Blade Gaming. Więc kto ogląda, ale jeszcze ja to wrzucam cały czas po nagrywaniu, więc wiecie. Eee, to fu, to jeszcze kupę czasu, bo ja dopiero za pół roku będę kupywał to wszystko. A ja mam tysiąc złotych, to z dwa wejdzie chyba. A jak coś, to ja nie, nie przechwalam się. Nie przechwalam się. Ja teraz będę następny odcinek nagrywał i też chyba dzisiaj go wrzucę, bo dziś jest w ogóle niedziela. Jadę dziś na grzyby, możliwe, że będzie odcinek z grzybów. No i może nagramy, nie, spróbuj. Może nie, ale możemy nagrać. Hmm, co możemy nagrać? Dobra, zagłosujcie w karcie. O nie, nie gorzej. Zagłosujcie w karcie, właśnie, zagłosujcie w karcie. Jak mnie przed chwilą nie słyszeliście, bo mi się telefon wyłączył. E, sorry. Ale no, ja zaraz muszę kończyć, bo czternaście minut nagrywania tylko można. A wiecie, nie chcę mieć skasowanego filmiku. Z rowerem chyba wam wrzuciłem, czy nie wrzuciłem, nie pamiętam już. No ale chyba wrzuciłem wam, nie pamiętam. Ale chociaż ten będziecie mieli. Myślę, że czternaście minut do, dobijemy. A właśnie, ludziska.
Właśnie, głosujcie, czy mam Lenovo, czy jakiś gość. Jak uzbieram na komunię jeszcze, to może kupię sobie Miss. Gamingowy laptop. Bo wiecie, jak będę to wszystko grał. I może jeszcze sobie kupię właśnie podkładkę chłodzącą, ale to już od was zależy. No dobra, to Eluwina, za chwilę wam powiem. Eluwina.